Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. I na samym wstępie mam dla Was najsłodszą rzecz, jaką znalazłam w PEPCO. Mamy różowy plecaczek z Jerrym, który trzyma sobie pączka. No wygląda przesłodko i kosztuje 40 zł. Kochani, mamy sporo nowości, pojawiły się przepiękne bluzeczki, mam też dla Was bardzo fajne dwa komplety. Jeden to będzie dres z Flintstonów, a drugi to jest duża torebka i nerka. Mamy też sporo nowości na tej kolekcji bajkowej, nawet znalazłam t-shirt na dziale męskim z Toma i Jerry'ego, więc oglądajcie do końca. A przegląd zaczniemy sobie od bardzo ładnej różowej torebeczki. Ona jest uszyta z bardzo podobnego materiału, z jakiego szyje się takie puchowe kurtki. Miła w dotyku, jest bardzo taka puchowa. Kosztuje 40 zł, ale ten kolor różowy jest po prostu przepiękny. A teraz mam dla Was bardzo ładną torebkę. Jest naprawdę spora, taka ala skórzana, pikowana. No powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Kosztuje ona 50 zł i do niej do kompletu będziemy mieli nerkę, którą Wam zaraz pokażę. Tutaj właśnie mamy tą nerkę, ona również jest czarna i taka ala skórzana, kosztuje 30 zł, też jest pikowana i ten wzorek jest bardzo podobny do tego wzorku, który mieliśmy na tej torebce. Jest dosyć mała, ale wiecie, żeby schować takie najpotrzebniejsze rzeczy typu portfel, klucze, telefon, no to spokojnie sobie zmieścicie. A teraz, kochani, hit. W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam bluzę z Flintstonów, do niej dojechały również spodnie, więc mamy cały dresik. Ten sam nadruk, który mamy na bluzie, mamy też na nogawce. Spodnie kosztują 30 zł i największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL-kę. Bardzo miłe w dotyku, one są zwężane. I tutaj jeszcze dla przypomnienia pokażę Wam tą bluzę. No hit. Bluza również kosztuje 30 zł, też mamy ten sam kolor i taki nadruk jak na tych spodniach, tylko większy. I największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL-kę.
Sporo mamy też nowych bluzeczek i pierwsza to myślałam, że to jest taki zwykły t-shirt, ale mamy tutaj podwinięte rękawy i one są takie bufiaste. Mamy też poprzyczepiane do nich koraliki, no bardzo ładnie to wygląda. Szkoda tylko, że ten przód i ten kołnierzyk jest taki nijaki. Moim zdaniem mogli też coś ładnego zrobić, albo jakoś na przykład go wyciąć, albo jakoś te koraliki przyczepiać. No ale też bluzeczka bardzo ładna, kosztuje 30 zł i mamy tutaj nawet potrójną XL, więc duży plus. Kolejna bluzeczka taka w stylu marynarskim. Mamy tutaj długi rękaw, jest w biało-czarne paseczki, kosztuje 25 zł i ma tutaj poprzyczepiane takie złote guziczki. No wygląda to bardzo ładnie i też największy rozmiar mamy tutaj potrójną XL. Kolejna bluzeczka z długim rękawem, bardzo mi się spodobał kolor, śliczny niebieski, kosztuje 25 zł i podoba mi się ta ozdoba na dekolcie, te guziczki wyglądają bardzo ładnie. I drugi plus, ma bardzo długie rękawy, a wiecie, że ja to uwielbiam w takich bluzeczkach. Kosztuje 25 zł i największy rozmiar mamy tutaj również potrójną XL. A teraz, kochani, mam dla Was hit. Mamy prześliczną bluzeczkę, jest to golf w paseczki, długi rękaw, ale popatrzcie na te rękawy, jak one są pomarszczone. No przepięknie ta bluzeczka się układa. Do tego rękawy są bardzo długie, a wiecie, że ja uwielbiam takie bluzeczki. Kosztuje ona 30 zł, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL. Kolejna rzecz z Toma i Jerry'ego i tym razem jest to koszula nocna, różowa, bardzo miła w dotyku, fajny nadruk i kosztuje tylko 25 zł, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL. A teraz mam dla Was coś ciekawego, ponieważ jest to taki nietypowy szlafrok. Jest różowy i ma taką futerkową wkładkę, kosztuje 60 zł. Do wyboru macie dwa rozmiary, S na M albo L na XL. No powiem Wam, że ja dopiero na metce przeczytałam, że jest to szlafrok, bo dosłownie myślałam, że jest to zwykły kardigan albo taki sweterek.
Mamy też dwie nowe różowe piżamki. Pierwsza ma takie futerkowe serduszko na bluzce, kosztuje 50 zł i mamy tutaj bluzkę z długim rękawem i długie spodnie. Największy rozmiar XL. Druga taka jasno-różowa, nie mamy tutaj żadnego nadruku na bluzce. I też mamy tutaj długie spodnie, bluzka z długim rękawem, kosztuje 60 zł i też największy rozmiar XL. Znalazłam też bardzo ładne kapcie króliczki. No popatrzcie, czyż one słodko nie wyglądają. Kosztują 20 zł i w ogóle są damskie. Na początku myślałam, że są dla dziewczynek. Podeszwę mają dosyć taką solidną. Kosztują 20 zł i są bardzo miłe w dotyku. Na dziale męskim również znalazłam rzecz z Toma i Jerry'ego. Jest to t-shirt. Fajny nadruk, kosztuje 25 zł i największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL-kę. Mamy też fajne czarne dresowe spodnie z odblaskami, duży plus, mają też kieszenie na zamek. Kosztują 45 zł i największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL-kę. Najwięcej z tej nowej bajkowej kolekcji znalazłam na dziale chłopięcym i pierwsza to jest bluza z Toma i Jerry'ego, która kosztuje 20 zł. Z poprzedniego odcinka wiecie, że pojawiły się rzeczy również ze Scoobiego. Jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to zostawię Wam w opisie. I pierwsze tutaj mamy spodnie, kosztują 25 zł. Fajny brązowy nadruk i one są zwężane u dołu. Kolejna bluzka z Toma i Jerry'ego, tym razem z długim rękawem, kosztuje 17 zł. A na koniec rozpinana bluza z bajki Scooby-Doo. Ona ma kaptur, jest brązowa, jest do kompletu do tych spodni, które pokazywałam Wam przed chwilą i kosztuje ona 35 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, mam nadzieję, że bardzo miło spędziliście te święta. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku.